Dziś odbywa się podsumowanie, zakończenie sezonu sportowego dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego.
Sport w życiu każdego człowieka, zwłaszcza młodego człowieka, odgrywa zawsze bardzo ważną rolę. Czego uczy? Uczy rywalizacji, szlachetnej rywalizacji, uczy być lepszym od innych, uczy nas walki fair.
Trenerzy sugerują nam, e, które osoby należy wyróżnić i jeżeli nie ma żadnych przeciwwskazań, e, i faktycznie ta dana osoba zasługuje na takie wyróżnienie, zostaje ona wpisywana na listę osób wyróżnionych. Jeżeli chodzi natomiast o, e, osoby, które kończą studia, wymyśliliśmy to dlatego, żeby podsumować pracę, e, osób, które poświęcają na sport sporo czasu, a niekoniecznie mają one wysokie osiągnięcia sportowe. Tacy ludzie naprawdę muszą, e, dużo i czasu poświęcić, energii, siły na, e, na to, na to, żeby tą, e, Politechnikę Krakowską reprezentować na, e, arenach sportowych. Kolejny plebiscyt jest to plebiscyt na dziesięciu najlepszych sportowców Politechniki Krakowskiej, gdzie oprócz występów na Akademickich Mistrzostwach Polski i Małopolski brane pod uwagę są osiągnięcia inne, czyli medale w otwartych Mistrzostwach Polski, Mistrzostwach Świata, Europy, wszystkie dodatkowe osiągnięcia zawodników. Klub uczelniany A Z S Politechniki Krakowskiej zajął w zasadzie skończonym, zakończonym sezonie, e, dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego dwudzieste czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej, e, Akademickich Mistrzostw Polski, co dało jej dziewiąte, e, miejsce w typie uczelni technicznych. E, w Akademickich Mistrzostwach Małopolski zajęliśmy miejsce piąte.
Miło było słyszeć, że zawodniczki i zawodnicy klubu uczelnianego A Z S Politechniki Krakowskiej zdobywali znakomite miejsce w Akademickich Mistrzostwach Polski, w Mistrzostwach Szkół Technicznych, w Akademickich Mistrzostwach Małopolski. To bardzo cieszy. To znaczy, że studenci Politechniki Krakowskiej oprócz uczenia się, oprócz zaliczeń, egzaminów, również potrafią wesoło, przyjemnie, z pożytkiem dla siebie spędzać czas.
Oppan Gangnam Style.